Drodzy widzowie, mamy kolejnego widza na linii. Halo, dzień dobry, witam cię, drogi słuchaczu. Wróżbita Wileusz z tej strony.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak masz na imię?
Tomasz.
Tomasz. Tomasz. Tomasz, kiedy się urodziłeś?
1981.
1981. Który miesiąc?
Luty.
Luty. Który dzień?
15.
15 luty. Dobrze. Panie Tomaszu, jakie jest pana pytanie?
No wie pan co, ostatnio jest ciężko w życiu. Ach, Urząd Skarbowy z tą kontrolą mnie zabezpieczył strasznie dużo pieniędzy.
Mhm.
Pożyczyć pieniądze od najbliższych znajomych.
Mhm. Mhm.
Myślę, że nie dam sobie z tym rady.
Okej, jakie jest pytanie? Co chciałby pan znaleźć w kartach rozwiązanie tego problemu, tak?
Oczywiście.
Damy. Mhm. Karta numer 1 pokazuje giermka, który siedzi na pufie i z założonymi rękami, czyli jest po prostu w beznadziejnej sytuacji. Jest w sytuacji, w której nie wie, co ma ze sobą zrobić. I pan, panie Tomaszu, jest właśnie w tej sytuacji. Pan ma związane ręce, pan nie wie, co dalej ma zrobić w tym temacie i karty to widzą. Następna karta jest taka, która pokazuje giermka, który trzyma badyle. On robi płot. Ten płot buduje bardzo lichy, czyli rozumiem, że ma to pokazywać właśnie te pożyczki, które bierze pan, żeby spłacać kolejne pożyczki. Niestety to nie jest rozwiązaniem pana problemu, ponieważ trzecia karta wskazuje na to, że skończy pan w grobie. Ale zrobię to dzisiaj specjalnie dla pana. Wyciągnę asa z rękawa i pokażę panu nadzieję. Ma pan wsparcie wśród najbliskich. Ma pan wsparcie wśród kolegów, którzy finansowo pana wspierają. Ale to jest po to, żeby ta dama przepowiedziała tobie tą poradę, o którą mnie prosisz, czyli śmierć. Ale nie prawdziwą śmierć. Ty masz po prostu wymyśleć sposób na twój sposób, mój drogi Tomaszu, jest taki, że ty musisz upozorować swoją śmierć. W momencie, w którym upozorujesz swoją śmierć, twoje długi odejdą, bo jak można ścigać o pieniądze martwego? Wszystkiego dobrego, panie Tomaszu. Życzę zdrowia, pokory ducha, radości i musi pan naprawdę rewelacyjnie upozorować swoją śmierć.
Ale mam jeszcze jedno pytanie.
Tak, oczywiście, słucham bardzo.
A co z rodziną?
Z rodziną?
Tak, bo jeżeli mam się uśmiercić, to z rodziną.
Już sprawdzam, panie Tomaszu.
Proszę wziąć pod uwagę, że mam dwójkę dzieci, wspaniałą żonę.
Już sprawdzam, panie Tomaszu. Panie Tomaszu, karty tym razem są przychylne dla pana. Mianowicie, pierwsza karta wskazuje na to, że rodzina zrobi panu pogrzeb. W pierwszej kolejności wyrzucą pana psa z domu, ponieważ go nie akceptowali od samego początku.
Ja nie mam psa, ja mam dwa koty.
Ale dwa koty pan ma?
Tak.
Przepraszam, to jest tygrys. Nie dowidziałem, wróżbita Wileusz już w pewnych godzinach nie widzi. Faktycznie to jest kot. Rodzina wyrzuci te koty, niestety, ale jako pan, upozorując swoją śmierć, otrzyma pan nowe życie i będzie pan na tronie. Będzie pan królem życia, znajdzie pan te koty, będą panu towarzyszyć, a co do rodziny? Niech myślą, że umarli, ponieważ czeka na pana młoda dziewica z pięknymi piersiami, która zaprowadzi pana do krainy płynącą mlekiem i miodem, ale też zwiastuje jedną rzecz. Ta kobieta stoi nad rzeką. I to jest trochę takie przysłowie, że dwa razy się nie wchodzi do tej samej rzeki, czyli nie zadłużaj się, Tomek! Wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Dziękuję wam bardzo.
Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Pan Tomasz jest najlepszym przykładem tego, że nie można żyć w życiu ponad stan, bo jeżeli na coś cię nie stać, to cię na to nie stać. A jak cię nie stać, to się nie zapożyczaj. Znam takich pełno ludzi, którzy chcą pokazać, że mają jakieś bogactwo, jakieś pieniądze, kupują sobie Rolexy, kupują sobie pierścienie, samochody. Ja należę do tych osób, przyznaję, ale ja nie mówię, że nie mam problemów. Mnie karty nie słuchają, ja umiem je tylko czytać. Lecimy dalej.